Analiza weekendowa, indeksy giełdowe. Tą część analizy weekendowej rozpoczynamy oczywiście od indeksu W I G dwadzieścia. Na początek ujęcie dzienne. Ten tydzień przyniósł tak de facto wymierny jakiś niewielki, ale spadek. A seska, a sesja piątkowa no, przyczyniła się do tego, że obraz wygląda nie najlepiej, jeśli chodzi o byków oczywiście. Po utworzeniu typowej formacji harmonicznej nietoperza w górnej, jak gdyby, strefie notowań z ostatnich, no powiedzmy, dwóch tygodni, czyli przy poziomach około tysiąc osiemset siedemdziesiąt do tysiąc osiemset osiemdziesiąt, widzimy non-stop, e, znaczy non-stop, no powstające górne cienie. To powoduje, że wczoraj piątkowa sesja, która zakończyła się właściwie takim już, e, no, wyraźnym również pinbarem, cały czas mamy tutaj pewnego rodzaju strefę, e, oporu, która no, wyraźnie, wyraźnie, e, działa, działa na, na byki w ten sposób, że pauzują, a podaż przejmuje kontrolę. W tej chwili takim właściwie, nie wiem, wydaje się być ostatecznym jakimś poziomem, który mógłby jeszcze tknąć odrobinę nadziei w byki, to jest cały czas ten poziom tysiąca ośmiuset punktów. Tu mamy strefę, tu mamy w tej chwili, wypada również, nazwijmy, overbalance tego ruchu tutaj wzrostowego od, y, dwudziestego stycznia, więc to jest taki właściwie ostateczny według mnie poziom, który mógłby jeszcze, mówię, przy utrzymaniu jego dawać szansę na jakiś, e, powrót do wzrostu. Oczywiście, e, również byłoby zachowanie jeszcze, nazwijmy to, układu ewentualnej odwróconej głowy z ramionami. To jest taki ostateczny właściwie poziom. Jeżeli on zostanie przebity, e, nie pozostaje nic innego jak oczekiwać, e, indeksu W I G dwadzieścia co najmniej na poprzednich minimach, jeśli nawet nie niżej. E, patrząc jeszcze na wykres, e, dzienny, no powiedzmy sobie, jakby, jakby na, na niego właściwie nie spojrzeć, no ciężko jest się doszukać. Gdybyśmy tu mieli ten overbalance zachować i mielibyśmy mówić tutaj o korekcie pędzącej, no to nie pasuje układ, jaki tu się utworzył, bo tutaj no powstała, e, no właściwie, no nie, no powstała trójka, tak, no powstała trójka, e, trzy, trzy, tak najprawdopodobniej jakieś trzy czy pięć, coś w tym stylu, więc no ten, ten poziom tysiąc osiemset jest takim moim zdaniem ostatecznym poziomem do y, jakiegoś zachowania e, odrobiny nadziei na dalsze wzrosty. Tym niemniej jednak musimy pamiętać, że jesteśmy cały czas w trendzie spadkowym i patrząc na układy, na układy świec i na wykresie dziennym i za chwilę przejdziemy jeszcze do tygodniowego, no należałoby właściwie cały czas tylko i wyłącznie spoglądać na to przez perspektywę krótkich, krótkich pozycji, jeżeli mówimy o takim wymiarze dziennym, tak? Bo oczywiście jeżeli chodzi o interwał godzinowy na krótszych e, ruchach, no to w tym czasie trudno byłoby oczekiwać tylko na krótkie. Jeśli chodzi o wykres tygodniowy, no to tutaj cały czas widzimy wyraźnie, nie jest wybity overbalance, w związku z tym e, no, cał, e, cały czas właściwie szansa na budowanie kolejnego impulsu spadkowego. Dodatkowo cały wzrost, który mieliśmy teraz od tam końcówki do tej właściwie trzeciej dekady stycznia, jak widzimy na wykresie tygodniowym, przyjął na obecną chwilę wyraźny, wyraźny kształt takiej typowej korekty prostej A B C, nie wybijającej, jak już wspomniałem, overbalansu, ba zatrzymującej się na poziomie trzydzieści osiem przecinek dwa procent zniesienia tego całego tutaj impulsu spadkowego, który oznaczyłem jako trzy C na razie jeszcze w tej chwili. A jak wiemy, fala czwarta znosi falę trzecią najczęściej właśnie w perspektywie trzydzieści osiem przecinek dwa procent, a więc tutaj również pod tym względem no, małe szanse na to, żeby byki mogły być dalej zadowolone. Jeżeli zwrócimy uwagę jeszcze na jedną rzecz, a mianowicie na ten obrót przy tej świecy markowania ceny z wyraźnym górnym cieniem, skokowy wzrost obrotu, no to właściwie sytuacja nam się dopełnia do tego, że trudno jest oczekiwać czegoś innego, aniżeli nie co najmniej próby przetestowania ostatniego minimum. A tak naprawdę poprzez rozszerzający się, y, ka-, kanał, y, ten tutaj spadkowy oznaczony czerwonymi liniami oraz, y, wcześniej już znacznie ustaloną geometrię, jak i zasięgi pewnych, e, figur, które tutaj powstały, no wiemy, że spokojnie mamy miejsce do tysiąc sześćset, spokojnie. W związku z tym, e, no, jest gdzie spadać. Nie inaczej rysuje się również obraz na wykresie indeksu szerszego, indeksu W I G. Tu również została utworzona tym razem formacja Leonardo, czyli pięćdziesiąt na siedemdziesiąt osiem przecinek sześć. Mamy spadek i teraz ruch ku szczytowi, który w piątek zakończył się również świecą taką, e, pin bar, a więc świeca, która raczej zapowiada, e, zmianę tej tendencji, tendencji, no, tego krótkiego ruchu wzrostowego na spadkowy. Tutaj również ten overbalance, który, który jest powiedzmy niebieski, naruszony, jest to w tym większym rozmiarze overbalance. On tak de facto zgodnie z, no, nazwijmy filtrami, jakie, jakie działają już od wielu, wielu miesięcy, jeśli nie powiedzieć kilku lat, mieści się w przedziale stu dwunastu przecinek osiem, w związku z tym można uznać, że nie jest on w żaden sposób wybity, co najwyżej naruszony. W tej chwili dla indeksu W I G dwadzieścia w ujęciu dzie-, dla indeksu W I G w ujęciu dziennym, takim, no też bym powiedział, ostatnią szansą i nadzieją dla byków jest poziom około czterdzieści cztery tysiące siedemset, osiemset, a więc tutaj wyznaczony poziom overbalansu nachodzący również na e, strefę, strefę e, oporu, zbiegający się również z pięćdziesiąt procent tego tutaj e, ruchu, ostatniego ruchu wzrostowego. Jeśli chodzi o indeks W I G dwadzieścia, e, przepraszam, ciągle mylę, W I G w ujęciu tygodniowym, no to tutaj tylko powtórzymy kwestię, że overbalance jest zachowany, również jest dojście do trzydziestu ośmiu procent, trzydzieści osiem przecinek dwa zniesienia tego tutaj impulsu spadkowego, a więc wszystko układa się w taką całość, że powinniśmy mimo wszystko spodziewać się teraz ruchu powro-, powrotu, że tak powiem, do głównej tendencji, jaka utrzymuje się już od wielu miesięcy, czyli do trendu spadkowego, e, z testem, czy nawet wybiciem ostatnich minimów. Trzeci nasz indeks to M I D W I G, który, e, z jednej strony no, jeszcze pozostawia jakiś, e, po-, pozostawia jakiś cień nadziei dla byków w postaci budowanej takiej jak gdyby formacji chorą-, chorągiewki, czy jakby ktoś się uparł, można by było powiedzieć trójkąta, e, prostokątnego. E, I to jest pewnego rodzaju nadzieja na, na, na możliwość wybicia. Jednak musimy zdawać sobie sprawę, że tu również przy, e, dojściu do poziomu overbalansu i równocześnie poziomu sześćdziesięciu jeden procent zniesienia tego tutaj spadku, jak i strefy, e, strefy wyraźnej strefy oporu cenowego, utworzył się również pin bar, świeca z wysokim górnym cieniem, może nie taki idealny, ale, ale również, e, powiedzmy wskazujący na ten kierunek. Następnie mieliśmy tutaj formację, mm, formację Harami, która no, nie została potwierdzona, ale nie została również, e, wybita. W związku z tym mamy jak gdyby podwójny, taki podwójny, w tej chwili już potrójny szczyt, e, możliwość utworzenia potrójnego szczytu. No i, i tutaj mówię, ze względu chociażby również na ten fakt, że jesteśmy przy overbalansie, a cały czas, o czym, y, nie pokazywałem na poprzednich indeksach, ale na to trzeba zwrócić uwagę, ten ruch tutaj ku dołowi jest na wykresie dziennym, jest wyraźną trójką. Jest wyraźną trójką, tu nie ma impulsu, a w związku z tym idealnie ten układ cały wpisuje się w korektę nieregularną A, B, które zawsze musi być trójką, i C. W związku z tym no najprawdopodobniej również i M W I G będzie kierował się na północ. No, spoglądając na wykres tygodniowy, musimy pamiętać, że też nie mieliśmy tutaj żadnej formacji odwracającej trend. Układ typowy, taki najczęściej występujący przy korektach i do tej pory mamy tutaj również taki ruch, który jest korektą A B C, ruchem trójfalowym. W związku z tym no, nie należy się, nie należy raczej, y, zakładać dalszego wzrostu. Y, moim zdaniem będziemy ponownie ruszali, ruszali w dół. To tyle, jeśli chodzi o nasze indeksy. Natomiast jeżeli spojrzymy teraz na indeksy te, które my omawiamy, czyli DAX i S and P. No tutaj również można by było powiedzieć, że został wybity overbalance. I trochę w tym prawdy jest, ponieważ ta świeca jednorazowo, e, swoim korpusem przebiła poziom sto dwanaście przecinek osiem. E, natomiast natychmiastowy powrót każe podchodzić do tego z, pe-, z pewnym dystansem i zająć, mimo że jest to tylko naruszenie w ramach filtru sto dwanaście przecinek osiem. Dodatkowo wyraźnie strefa poziomu, e, ce-, oporu cenowego, która nie jest tylko tutaj zbudowaną strefą, na tym jak widzimy, tu się kończy korpus tego najważniejszego spadku i tego pamiętnego, e, takiego ruchu spadkowego, luka i gwałtowny ruch spadkowy, a więc bardzo, bardzo istotna strefa, e, oporu. Przytrzymuje w tej chwili razem z linią trendu, również powstał górny cień. No tu również wygląda na to, jakby rynek nie zakończył jeszcze tej tendencji spadkowej. E, nie możemy tu raczej mówić o jakimś impulsie, ponieważ tu wszystko, wszystko jakimś dziwnym trafem jest, jest trójką. E, to też nam daje pewien wgląd do tego, że no jest to najprawdopodobniej, najprawdopodobniej mimo wszystko cały czas układ większej korekty, e, no jeszcze nie ma tutaj tego oznaczenia A, B i C.
Tak to na razie wygląda przez test chociażby trójki. Na najbliższy okres, jeżeli nie uda się wybić tej strefy na początku tygodnia, raczej kierunek na północ. Patrząc na wykres tygodniowy, tu również musimy zwrócić uwagę na fakt, że nie mamy żadnej formacji odwracającej trend, a patrząc na wykresie tygodniowym możemy powiedzieć spokojnie, że nawet mamy tutaj taki bardziej widoczny układ, gdzie po pierwszej fali jakaś korekta, potem jakaś fala, powiedzmy trzecia i teraz układ takiego korekty nieregularnej. No obojętnie jak nie rozpatrywać to pod względem impulsów i korekt, nie mamy wybitego, doszliśmy do poziomu oporu cenowego i tutaj cena no, wyraźnie, wyraźnie nie ma, nie ma siły tego przebić. Natomiast takim małym plusem, że jakaś próba naruszenia i jeszcze próba ewentualnie jakiegoś ruchu w górę może mieć miejsce, bo tak naprawdę to rynek nie doszedł nawet do poziomu trzydzieści osiem przecinek dwa, ale to jest... Yy, może za chwilę się okazać, że właśnie jest to sygnałem takim świadczącym o słabości tego rynku. Także bez wybicia tego poziomu nie ma co mówić. Tak jak u nas, bez dalszego po prostu wy-, wyjścia na nowe szczyty, w tym sensie nowe szczyty z tych ostatnich dni, bez wybicia tego należy patrzeć na wykresy jako na, e, no, kierunek na północ. E, przepraszam, na południe. Jeśli chodzi o wykres, wykres, e, S and P, no on powiedzmy w jakimś sensie jest najbardziej pozytywny. W jakim sensie? A mianowicie <clears throat> można powiedzieć, że doszło do naruszenia, do naruszenia, delikatnego naruszenia ewentualnej formacji podwójnego, e, dołka, podwójnego dna, a piątkowe cofnięcie przybrało postać takiej małej, nazwijmy to, no, szpulki, może małej świeczki czarnej, którą jeszcze w tej chwili moglibyśmy uznać jako taki ruch powrotny właśnie do linii szyi tego naruszonego, naruszonej linii szyi podwójnego dna. Ale to jest jedyny, jedyny, nazwijmy taki plus, który, który moglibyśmy uznać, bo przecież tak naprawdę, e, przebicie, e, przebicie linii szyi takiej formacji powinno mieć charakter raczej no, wyraźny. Tu tego nie mamy. Tu możemy mówić właściwie o dojściu do tego poziomu dosłownie z minimalnym, z minimalnym naruszeniem. Dodatkowo, dodatkowo jeżeli spojrzymy na ten spadek tutaj w perspektywie takiego, nazwijmy, fal Elliotta, no wydaje się, że mamy falę pierwszą, falę drugą, potem tutaj całą falę trzecią, która jest właśnie rozbita na pięć fal, również pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, tu mniej więcej i geometrię, i wielkości zachowane. W związku z tym tu wszystko wskazuje, że to mogłaby być, e, fala czwarta, po której jeszcze jedno zejście w rejony, e, dołków ostatnich, czy nawet i ich naruszenie. Patrząc z kolei na wykres tygodniowy, no tu jest najbardziej pozytywny obraz, ponieważ mamy jeden pin bar wyraźny, drugi pin bar wyraźny, odbijający od tej strefy, a więc ta strefa, ta strefa broni i w tym średnim terminie, dopóki ta strefa nie zostanie wybita, jest cały czas moim zdaniem w grze scenariusz, który mamy jakąś korektę tutaj A, B i C. Ale tak jak mówię, yy, tego ruchu do góry brakuje, tego wybijającego linię szyi podwójnego dna, jest tylko delikatne naruszenie i moim zdaniem wiele wskazuje na to, że w najbliższym czasie spodziewałbym się ruchu w kierunku południowym, w kierunku ostatnich, ostatnich dołków. A sam sobie indeks S and P, no powiedzmy z tych, które my omawiamy, no wygląda naj, naj, najładniej dla byków. E, oczywiście najładniej w tym sensie porównując do poprzednich omawianych indeksów, czyli do naszych indeksów i indeksu DAX. Jednym zdaniem podsumowując, no jesteśmy według mnie w takiej sytuacji, gdzie nie należy się spodziewać, e, dalszej kontynuacji wzrostu, a najbardziej prawdopodobnym jest scenariusz ruchu, kolejnego ruchu zgodnego z trendem, jaki panuje u nas od maja ubiegłego czy od kwietnia ubiegłego roku, czyli trendu spadkowego i test minimów, test dołków, e, czy nawet ich przebicie jest według mnie najbardziej prawdopodobnym scenariuszem na najbliższe, e, dni, czy nawet może i, e, jakieś tygodnie.